Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przekonamy się, czy jestem snobem. Jeżeli jesteście tak samo ciekawi jak ja, to zapraszam Was dalej do oglądania. Ja tutaj w moim notesie mam zapisane wszystkie pytania, nie mam napisanych odpowiedzi, to będzie na żywo, że tak powiem. W każdym razie ja te pytania spisywałam z tagu, który nagrały dziewczyny, czyli Karolina z kanału Come Book oraz Ola z kanału Książkowy Frik. Na dole w opisie będzie link. I wiem, że jedno pytanie różni się od tego, które użyła w swoim filmie Nikola. Ja jeszcze nie wiem, czy odpowiem tylko na jedno to pytanie, czy odpowiem na oba. Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Mnie do snobistycznego tagu nominowały bestselerki oraz Nikola z kanału Doktor. Book, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo sama jestem ciekawa, czy jestem tym snobem literackim, książkowym. Jednocześnie w opisie również znajdziecie wszystkie pytania po polsku i po angielsku. Co jeszcze? Jeszcze znajdziecie kanał autorki tego tagu. Tak naprawdę nie pamiętam, czy to była autorka, czy autorzy, mniejsza z tym. W każdym razie wszystko będzie znajdowało się w opisie, gdybyście byli ciekawi, to odsyłam, a ja już bez zbędnego przedłużenia przechodzę do pytania pierwszego. Snob adaptacyjny. Czy zawsze czytasz książkę, zanim obejrzysz film? I tak i nie w sumie, ponieważ część książek przeczytałam przed zobaczeniem filmu, a część książek jednak przeczytałam po zobaczeniu filmu. Często jest też tak, że najpierw zobaczę film, a później dowiem się, że w ogóle była książka, więc takie sytuacje również mi się zdarzają. Niemniej jednak muszę powiedzieć, że jakby jedno i drugie mi nie przeszkadza, ponieważ jeżeli chodzi na przykład o seriale, w moim przypadku była to Obca i Poldark. Najpierw zobaczyłam serial, a później dopiero zaczęłam czytać książki. Więc tak samo w sumie mam z filmami. Nie robi mi to dużej różnicy, ale bardzo często wkurzam się, kiedy przeczytam książkę. Uważam, że jest genialna, że jest bardzo dobra, a później zobaczę film i film jest zupełnie inny, jest po prostu no do kitu, delikatnie mówiąc. <laughs> Dobrym przykładem tutaj jest Inferno Dana Browna. Ten film to była zupełnie inna historia, po prostu inne zakończenie, inna akcja. To w ogóle to była jakaś totalna porażka. Więc jakby wolałam książkę, chociaż też jakoś mnie nie porwała. Ale muszę Wam powiedzieć, że w klubie książki, który organizuję u mnie w pracy, także jeżeli chcecie, jesteście ze Śląska i lubicie rozmawiać o książkach, to zapraszam. Miałam taką czytelniczkę, która zawsze najpierw oglądała filmy, a później czytała książki. I wiecie, dlaczego tak robiła? Ponieważ mówiła mi, że wtedy nigdy nie będzie rozczarowana, bo książka zawsze jest lepsza. <laughs> W sumie jest to jakaś metoda. Mnie w każdym razie nie przeszkadza, że będę wiedziała, co się wydarzy w książce, bo jeżeli fabuła będzie mnie chciała porwać, to tak czy siak mnie porwie i tak, więc. Pytanie drugie. Snobistyczna forma. Musisz wybrać tylko jedną formę książki, którą czytasz do końca życia. Papierowa, elektroniczna czy audiobook.
Audiobook już skreślam na samym początku. Ja kiedy sobie włączę, kiedy rano się maluję, ale to dalej nie jest forma, która do mnie przemawia. Ja jednak wolę sobie sama czytać w swoim tempie i wyobrażać sobie cały ten świat. Jeżeli chodzi o papierową, elektroniczną, no to oczywiście tutaj wygrywa papierowa, no bo przecież zobaczcie, jak te książki przepięknie wyglądają na półkach i dla mnie to jest nie tylko wartość, jaką niosą w sobie książki, ale też jakby ozdoba, no bo dla mnie pokój z książkami to jest pokój pełny, taki jaki być powinien. <laughs> Ale powiem Wam, że od momentu, kiedy zaczęłam jakby subskrybować Legimi, bardzo dużo książek czytam właśnie na Kindlu. Są to książki, które jakby normalnie bym nie kupiła, bo zastanawiałabym się, czy ta książka mi się spodoba, czy nie. A tutaj z racji tego, że subskrybuję jakby Legimi, to pobieram po prostu te książki na Kindla i jak mam taką ochotę na przykład, nie wiem, na romans czy na kryminał, to sobie wtedy te książki czytam. Niemniej jednak, jeżeli miałabym wybrać, czy to jest papierowa, czy e-book, to zdecydowanie wybrałabym tą formę papierową. Snobistyczna para. Czy osoba nieczytająca ma u Ciebie szansę na randkę, związek, małżeństwo? Tak, zdecydowanie tak. Jakby spotykałam się już z chłopakami, którzy czytali, ale Adam jest chłopakiem, który nie czyta książek, więc to nie jest pasja, która nas jakby łączy. Mamy całą masę innych wspólnych tematów, chociażby kino, filmy i potrafimy godzinami na ten temat rozmawiać i jakoś nie przeszkadza mi to, że Adam nie czyta. To znaczy, wiecie, dla mnie to nie jest jakiś wyznacznik. Jeżeli ktoś nie czyta, a jest osobą, która ma zupełnie inne zainteresowania, to jakby dla mnie to nie jest tak, że to jest gorszy człowiek, więc nie wiem, czemu tak definiować człowieka poprzez to, czy czyta, czy też nie czyta, ponieważ może jest to osoba, która jest bardzo dobra z, nie wiem, z jakiejś innej dziedziny, gdzie ja w ogóle kompletnie bym się nie odnalazła, więc jakby to dla mnie nie ma żadnego znaczenia, totalnie. Wiadomo, że niekiedy chciałabym, żeby Adam czytał i żebyśmy mogli razem rozmawiać na temat książek, tak jak rozmawiamy na temat filmów, które oglądamy, ale muszę powiedzieć, że Adam nigdy nie powiedział mi, że na przykład nie jest ciekawy książki, którą czytam, bo niekiedy jest tak, że odkładam książkę i mówię, nie uwierzysz, co się właśnie wydarzyło, i opowiadam mu po prostu całą akcję, o czym jest ta książka, co mnie zaszokowało, zastanawiam się, co się wydarzy dalej. Niekiedy mówię mu sam koniec i początek i po prostu tak rozmawiamy. I on nigdy nie powiedział, nie Agnieszka, sorry, mnie to nie interesuje. Nigdy z czymś takim się nie spotkałam, więc ja mogę się wygadać, on mnie wysłuchuje, jest idealnie, <laughs> także w ogóle kompletnie jakoś mi to nie przeszkadza. Okej, pytanie czwarte. Snob gatunkowy. Musisz na zawsze wyrzucić jeden gatunek książek ze swojego życia, z którego rezygnujesz. To w sumie chyba nie jest zbyt trudne pytanie, ponieważ ja zrezygnowałabym z biografii. Jakoś to jest gatunek, który do mnie nie przemawia. Może nie trafiłam na tę jedną biografię, która by mnie bardzo zainteresowała, która by mnie zachwyciła. Może jeżeli macie jakąś, którą byście mi bardzo serdecznie polecali, to oczywiście możecie pisać w komentarzach. Nie obiecuję, że się za nie wezmę, ponieważ mam całą masę innych książek, które bardzo chcę przeczytać na już. Nie wiem dlaczego. W sumie to jest bardzo ciekawe, bo no, ludzie są przecież niesamowicie ciekawi i dokonują naprawdę niewiarygodnych rzeczy w swoim życiu, ale no jakoś biografia to nie jest gatunek, z którym jest mi po drodze. <laughs> Jeszcze większy gatunkowy snob. Czytasz tylko jeden gatunek do końca życia. Który? I tutaj zaczynają się już schody, ponieważ miałabym problem, żeby wybrać ten jeden, jedyny gatunek, który czytałabym do końca życia. I może powiem tak bardzo ogólnie, ponieważ pod ten gatunek mogę podpiąć wiele innych gatunków, a mianowicie chodzi mi tutaj o książki historyczne. I nie chodzi mi tutaj konkretnie o książki, gdzie byłyby daty i opisane wydarzenia, ale bardziej o książki historyczne, gdzie akcja po prostu rozgrywałaby się w przeszłości. Wydaje mi się, że mogłabym pod to podpiąć na przykład romans historyczny, czy też na przykład kryminał historyczny, fantastykę. Dodatkowo mogłabym jeszcze książki klasyczne, że tak powiem, tutaj dorzucić. Czy to powieści sióstr Brontë, czy Jane Austen, czy Thomasa Hardy'ego. No wiecie, wydaje mi się, że mogłabym tutaj pofantazjować, jeżeli chodzi o ilość książek, które mogłabym dodać do tego gatunku. Mam nadzieję, że mogę sobie tak troszeczkę poszerzyć tę kategorię. Oczywiście ja bardzo lubię mieć odskocznie od takich książek, czytając na przykład jakąś fantastykę taką młodzieżową, czy ogólnie młodzieżówki, ale zdecydowanie w większości siedzę w tego typu książkach i takie najbardziej mnie interesują, ale już nie mogłabym czytać Harry'ego Pottera wtedy. <laughs> To jest straszne. <laughs> Pytanie szóste. Czytający snob. Który gatunek według Ciebie jest najbardziej krytykowany przez książkową społeczność? I właśnie to jest to pytanie, które jakby ma też drugą formę, czyli jaki gatunek jest najbardziej snobistycznie określany przez książkową społeczność. Myślę, że w tym pierwszym przypadku, czyli ten gatunek, który jest najbardziej krytykowany przez tą książkową społeczność, to będą według mnie dwa gatunki, a mianowicie chodzi mi tutaj o erotyki i harlekiny oraz o młodzieżówki. I zaraz wytłumaczę, dlaczego tak, a nie inaczej. Erotyki i harlekiny, no dlatego, że większość osób uważa, że jest to literatura niskich lotów i że ona nic ze sobą nie niesie, z czym ja się jakby też nie potrafię w 100% zgodzić. A młodzieżówki dlatego, że z tego co kojarzę, ja akurat nigdy się z tym nie spotkałam, ja też dużo młodzieżówek nie czytam, ale jakby nic do tego nie mam. Ale chodzi mi tutaj konkretnie o takie momenty, gdzie jakby koledzy, koleżanki po fachu usłyszeli nieraz, że czytają młodzieżówki, a to taka literatura dla młodzieży, a ty już jesteś starsza, dlaczego czytasz takie książki, a nie mądre, poważne.
No kurczę, książki oprócz tego, że mają coś wnosić w nasze życie, to równocześnie mają nam też sprawiać przyjemność. Także jeżeli ktoś ma ochotę czytać młodzieżówki i jest to jego wolny czas, no to czemu ich po prostu nie czytać? Wydaje mi się, że osoby, które właśnie coś takiego mówią, że powinnaś czytać takie a takie książki, ponieważ młodzieżówki są ble, to po prostu nigdy nie spotkały się z wartościową młodzieżówką. Ja na przykład teraz czytam A Very Large Expanse of Sea i jest to książka przeznaczona dla młodzieży, ale wydaje mi się, że przeczytać ją powinien każdy, ponieważ porusza ona tam tyle ważnych motywów i jest tam tak bardzo dużo poważnych tematów, które dotyczą nas wszystkich, że jakby nie robi mi to różnicy, czy główny bohater ma 14, 15 czy 25, 60 lat. Naprawdę, jeżeli książka coś mądrego ze sobą niesie, to uważam, że po prostu jest no dobra, tak? Podobnie jest z erotykami. Przykładem tutaj akurat, ponieważ ja nie czytam zbyt wiele erotyków, nie czytałam Greya, <laughs> nie czytałam 365 dni, więc posłużę się tutaj Panem Perfekcyjnym, ponieważ go czytałam. I tam na przykład główny bohater ma syna, który ma autyzm. Jednocześnie właśnie ten główny bohater i bohaterka, gdzie jakby między nimi rozwija się ta cała akcja, mają mroczną przeszłość. To znaczy to nie jest tak, że oni, nie wiem, byli w jakimś gangu czy coś, ale nie są postaciami, wiecie, takimi idealnymi. Więc ta książka przekazywała o wiele więcej wartości niż tylko same sceny erotyczne, które tam również się pojawiały. Dla mnie po prostu są książki dobre i złe, niezależnie jaki jest to gatunek, ponieważ według mnie dobra książka to jest taka właśnie, która nie tylko sprawia nam przyjemność, ale też taka, która niesie z sobą jakieś wartości, w której możemy coś wyciągnąć więcej, tak? Ale takich dobrych wartości. Ale są też książki złe, które pokazują te zachowania, które z góry powinny być potępione, w dobrym świetle. Ja rozumiem, że różni ludzie różne rzeczy odbierają i nie powinnam ja o tym decydować, ale niemniej jednak no, są kwestie, które powinny być po prostu pokazane w takim, a nie innym świetle. Więc nie chcę tutaj przypisywać konkretnej książce, gdzie to na przykład było, ale uważam, że w każdym gatunku może się coś takiego na przykład znaleźć. To jest jedno, a chciałabym się też odnieść do tego pytania, które pojawiło się u Nikoli, czyli już Wam powiem, jaki gatunek jest najbardziej snobistycznie określany przez książkową społeczność. Ja bym w sumie się tutaj również zgodziła z tym, co powiedziała Nikola, ponieważ no, wydaje mi się, że takim gatunkiem są właśnie klasyki, ale też książki naukowe, chociaż one już z góry są snobistyczne czy filozoficzne. Ja bym chciała więcej takich książek czytać, ale jakby jestem chyba za bardzo leniwą bułą. <laughs> Niemniej jednak, jeżeli chodzi o klasyki, no to podobnie siostry Brontë czy Jane Austen. Wiadomo, że te książki może były kiedyś inaczej odbierane, ale bez wątpienia są to książki z pewnymi wartościami. Chociażby dla przykładu Jane Eyre, która jest bardzo feministyczna i uważam, że jak na owe czasy była bardzo postępowa.
Podobnie jest również z wszystkimi powieściami Jane Austen, gdzie jakby bardzo odważnie autorka wypowiada się na tematy związane z kobiecością w tamtych czasach, jaką rolę odgrywały kobiety w życiu społecznym, a jaką mężczyźni. Te książki coś więcej ze sobą niosą i że do naszych czasów przetrwały właśnie te perełki. Wydaje mi się, że jest to takie troszeczkę, nie wiem czy snobistyczne, ale może troszeczkę, no wątpię, ja nie jestem aż takim snobem, tak mi się wydaje. <laughs> Okej, kolejne pytanie. Atak snobów. Czy kiedykolwiek ktoś potraktował Cię lekceważąco z góry z powodu tego, co czytasz lub czy w ogóle czytasz? Tak i nie. W sumie chyba nigdy nie spotkała mnie przykrość z tego powodu, że czytam, ale usłyszałam kiedyś niemiłe słowa na temat tego, co czytam. I było to na studiach. Moja pani promotor, kiedy oddała mi pierwszą próbkę pracy, która sama się przyznaje, nie była najlepsza, naprawdę nie była dobra, zapytała się mnie, czy ja po prostu czytam. I tak, no miałam stypendium, <laughs> dość dużo czytałam na studiach i w ogóle no, w czasie wolnym również. Powiedziałam, że tak, że sporo czytam, naprawdę bardzo dużo czytam. No i pani profesor wtedy właśnie się zapytała, aha, bo to zależy w sumie, co pani czyta. No zależy, co czytam, no. A druga sytuacja była też na studiach. Pamiętam, że siedziałam na korytarzu, miałam wtedy okienko między zajęciami i miałam bardzo dużo książek naukowych do przeczytania, no będąc na takim profilu humanistycznym, bo skończyłam kulturoznawstwo, to tych książek naukowych, filozoficznych było bardzo dużo. Chciałam przeczytać coś, co by mnie w jakiś sposób odmóżdżyło, więc wzięłam sagę o ludziach lodu, zważywszy na to, że po prostu no, czytałam w tym momencie właśnie sagę, jak tylko miałam czas. No a to jakby sprawiało mi też przyjemność, więc no nie muszę się przed nikim tłumaczyć, co czytam, tak? No i pamiętam, że siedziałam na ziemi i czytałam i kilka osób podchodziło i pytało się, co czytam. No i mówię sagę o ludziach lodu i pamiętam takie spojrzenia na mnie, takie serio? Czytasz książki, które były dodawane do faktu? <laughs> I ja wtedy tak siedziałam i mówię, tak, czytam te książki, <laughs> bo mi sprawiają przyjemność, bo je lubię. I będę broniła sagę o ludziach lodu. Nie wszystkie tomy są dobre, to ja jestem też w stanie przyznać. Zakończenie sagi też dla mnie to jest totalna porażka, ale pierwsze tomy, chyba pierwsze 18 tomów, to jest naprawdę, to są naprawdę cudowne historie, niesamowite, przepięknie nakreślone i pomimo tego, że akcja tych książek, no to jakby nie patrzeć fantastyka, ponieważ wszystko zostało wymyślone przez autorkę, to jest to wszystko osadzone w takiej rzeczywistości realnej, zgodne z faktami historycznymi. Okej, pytanie ósme i ostatnie. Snob kolekcjonerski. Zatrzymujesz książki i ich nie pożyczasz, czy puszczasz je w świat, aby żyły własnym życiem?
I tak i nie. Ponownie, ja jestem strasznie jakaś taka niezdecydowana. Pożyczam książki osobom, którym ufam. Na przykład pożyczam książki moim przyjaciółkom, pożyczam książki mojej sąsiadce, starszej pani, która uwielbia czytać i zresztą przeczytała chyba wszystkie książki z mojej biblioteczki, czego ja nawet w połowie nie dokonałam. Dodatkowo pożyczam książki też mojej koleżance w pracy. Mam też tak, że niekiedy te książki nie od tych osób zaufanych wracają do mnie jak po prostu psu z gardła wyciągnięte i tak no jakby oddałam ją w troszeczkę innym stanie, <laughs> więc dlaczego wraca do mnie w takim, a nie innym? No to jest wtedy smuteczek straszny. Tak. Ja też nie jestem takim czytelnikiem, który bardzo uważa na książki. Wiadomo, że nie niszczę ich specjalnie, ale zdecydowanie jestem takim czytelnikiem, który korzysta z tych książek. I tak w sumie nie wiem, czy jestem snobem, czy nie jestem snobem. Chyba najlepiej wy to będziecie mogli określić. Ja nie będę obiektywna, także możecie pisać w komentarzach, co uważacie. Nie obrażę się, nie. <laughs> Dodatkowo też piszcie w komentarzach, czy wy pożyczacie książki, czy raczej są to wasze skarby i wolicie je trzymać tylko dla siebie. Jestem ciekawy waszych odpowiedzi, a ja z tego miejsca chciałabym nominować dwie osoby. Pierwszą osobą jest Marta z kanału Myra Kruszynka. Jeżeli już będzie nagrywała, to żeby właśnie nagrała ten tag snobistyczny. I drugą osobą jest Alicja z kanału Laosza. Jestem ciekawa, jakich odpowiedzi udzielicie. Mam nadzieję, że nie nagrywałyście tego filmiku. I to chyba już wszystko, także ja dziękuję Wam najmocniej za oglądanie, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!